Stal Rzeszów MLŻ, ROW Rybnik MLŻ. Czas na pierwszy sparring w historii NSQ Stali Rzeszów. Pierwszy dzień września, początek roku szkolnego i także początek ścigania przy H69 w Rzeszowie w Minecraftowej Lidze Żużlowej. Oczywiście to nie jest oficjalny mecz, to jest tylko i wyłącznie sparring, ale to pierwsze emocje związane z naszymi podopiecznymi. Czas na składy: 1 Citosik, 2 PJ Blake, 3 AWSKS, 4 Eustachiusz, 5 Ksawi.pl, 6 Trzympek, 7 NXG, 8 Kubon 002, a trenerem, menadżerem drużyny z Rybnika jest Jakub Kozłowski. To oczywiście nasi dzisiejsi goście. A już przed nami skład Rzeszowskiej Stali, Neptyk skład Rzeszowskiej Stali. Z dziewiątką Okolicznik, 10 Nofi, on dzisiaj służy jako Kevlar, 11 Z Seba 1337, 12 zastępstwo zawodnika, 13 Kreku, wypożyczony zawodnik z Rzeszowa, jako patron taki Stali Rzeszów, 14 V David, czyli 15 Anasik, kapitan tego zespołu. A my już obserwujemy pierwszy wyścig, zaspał nam rywal, realizator, nie widzieliśmy startu tego wyścigu. Ale niestety, co najważniejsze, widzimy, że to Rybniczanie na prowadzeniu 5-1, chociaż teraz Okolicznik, fantastyczny atak, on już się przenosi na miejsce drugie, 4-2 nadal prowadzi ROW, ale Seba on się napędza, wchodzi tutaj z tej szerokiej na zewnętrzną, ale to się nie udaje. Było blisko, żeby ten atak się powiódł, natomiast nadal 2-4, nadal na prowadzeniu Rekiny z Rybnika. Okolicznik on na miejscu drugim, ale zobaczmy, jak pewne prowadzenie ma Citosik. Jeszcze teraz Seba tutaj próbował coś działać na tym ostatnim kółku. To się nie udało. 2-4 po pierwszym wyścigu. 2 punkty Okolicznika, 3 oczywiście trójeczka dla Citosika. On jest indywidualną zwycięzcą tego biegu. 1 punkt dla AWSKS-a, 0 punktów dla Seby. 2-4 po biegu numer 1. A przed nami już bieg piąty, 9 do 15 na tablicy wyników. A więc no ta pierwsza seria potoczyła się na minus 6 dla naszych jeźdźców. I kto teraz? Widzimy, że Seba i widzimy także Motor Kreka. To nasze zestawienie na ten wyścig. Gości będą reprezentować w tym wyścigu AWSKS i Eustachiusz. Bardzo dobrze AWSKS ze startu, ale nie przypilnował krawężnika. Już od razu mu się wcisnął Kreku, a także Seba gdzieś tam minął go po szerokiej. A to oznacza, że mamy prowadzenie rzeszowskiej Stali, ale obyśmy to dowieźli, oby nam się to udało. Czy to będzie pierwsze historyczne 4-2 dla naszej drużyny? Kreku na prowadzeniu.
Za nim Eustachiusz, trzeci cały czas jest Seba i zobaczmy, Seba się rozpędza. Seba bardziej myśli o atakowaniu pozycji numer drugiej niż o obronie przed AWSKS-em, chociaż teraz troszkę delikatne błędy, nawet takie dosyć duże błędy i odjechał mu, a w międzyczasie Eustachiusz próbował przeprowadzić taki ostateczny atak rozpaczy na prowadzącego Kreka. To się nie udało. 4-2 wygrywa Stal Rzeszów ten wyścig. Jest z jednym punktem Seba, 3 dla Kreka, bez punkta WSKS, a z dwójką Eustachiusz. 13-17 na tablicy wyników, odrabiamy dwa oczka do Rekinów z Rybnika. A teraz przed nami bieg szósty, poszli już spod taśmy. Kto tu będzie najlepszy? PJ Blake dobrze ze startu, ale Anasik on gdzieś tam w krawężniku się wciął między rywali, to on na prowadzeniu, za nim w żółtym kasku Citosik, trzeci jest Kreku, a więc to ponownie Rzeszowska Stal na prowadzeniu. I kto okaże się najlepszy w tym wyścigu, czy to będzie Anasik, czy on to dowiezie? Drugi za nim Citosik. Citosik, widzieliśmy, jaką przewagę miał w wyścigu pierwszym, więc wiemy, że potrafi tu jeździć znakomicie, więc nie jest pewny tego prowadzenia nasz kapitan. Trzeci jest Kreku, więc cały czas 4-2, tu raczej pozycja niezagrożona, bliżej jest Citosik Anasika i to Anasik ma większe problemy, bo wchodzi pod niego Citosik, ale nożyce i jest trójka Anasika, jest 4-2, bieg szósty po raz kolejny zakańcza się biegowym zwycięstwem Rzeszowskiej Stali. 3 punkty dla Anasika, 1 dla Kreka, 2 dla Citosika, PJ Blake bez punktu, już tylko -2, tylko dwupunktowe prowadzenie Rekinów z Rybnika. Bieg 11, troszkę tutaj przelecieliśmy na tym skrócie z biegu 6 aż do biegu 11. Widzimy, że sędzia dzisiejszych zawodów, dzisiejszego sparingu skrupulatnie tutaj sprawdza ustawienie zawodników. W kasku białym Eustachiusz, niebieski Kreku, żółty Citosik i pod samą bandą w kasku czerwonym Okolicznik. Tak wygląda obsada tego wyścigu. I kto będzie w tym biegu najlepszy? Kto najlepszej wyjdzie spod tego startu? I kto tutaj już zielone światło się świeci? Kto najlepiej z tego startu? No widzimy, że mamy ogromne problemy, bo Okolicznik on już zostaje w trawie, on będzie wykluczony, on dalej nie jedzie, a więc osamotniony Kreku musi walczyć z dwoma Rybniczanami, a wchodzi już piękną piką pod niego Citosik. 5-1 ROW, 5-1 Rybniczanie. Czy Kreku tutaj zdoła jeszcze przedzielić parę z Rybnika? Na razie się to nie udaje, chociaż dobrze wyglądają te wyjścia z łuków, szczególnie od Kreka.
I on na nich dużo zyskuje. Kreku cały czas na miejscu numer 3. Kreku cały czas kąsa, aby wyprzedzić rywali. Ale czy to się uda? Tak, wydaje się, że się uda na ostatnim łuku. Piękna akcja od Kreka. Mamy co prawda przegrany bieg, ale najważniejsze, że nie w rezultacie 5-1. Wykluczony z tego biegu okolicznik, 2 punkty dla Kreka, 3 Eustachiusz z jednym cennym punktem, Citosik. A więc to zwiastuje, że minus 8 przed biegiem 13, który następnym biegiem w naszym skrócie. Tutaj widzimy, że Anasik i Kreku, czyli dwójka dzisiaj najlepiej punktujących zawodników Rzeszowskiej Stali, a przeciwnicy AWS, KS i Xavi.pl, a więc też silna para rekinów z Rybnika. Kto najlepiej ze startu? Chyba AWS KS, tak, on prowadzi. On jest na prowadzeniu, chociaż wiemy, że AWSKS lubiał dzisiaj oddawać dużo pozycji. To jest szansa dla naszych żurawi. Kreku, on już prawie tego dokonał. Ostatecznie nie wchodził tam, bo postanowił, że ma jeszcze czas, jeszcze kilka kółek, że nie trzeba przeprowadzać ataku, który nie musi się udać. Kreku, czy to będzie ta chwila? Tak! Kreku mija AWSKS-a, ja dołącza do niego Anasik po szerokiej 5-1 dla Stali Rzeszowskiej. Czyżbyśmy łapali kontakt z przeciwnikiem przed biegami nominowanymi? Na to się zanosi. Tak jest, 5-1 Stal Rzeszów. Bardzo ładny wyścig naszych podopiecznych. Jest teraz odrobienie 4 punktów, a to oznacza, że z 3 punktami Janasik, 2 punkty dla Kreka, 1 AWSKS, bez punktów w tym wyścigu Xavi.pl. Biegi nominowane, minus 4 przed nimi. Czas na Sebę w parze z Davidem. To jest obsada Żurawi w biegu 14. Eustachiusz w kasku żółtym. Jeżeli się nie mylę, w białym kasku tam tuż pod bandą Kubon. Tak jest, to jest Kubon. Seba dobrze wychodzi ze startu i także David. Przepraszam, to David jest na prowadzeniu, a Seba gdzieś tam trzeci, a więc mamy prowadzenie 4-2. Niech się to nam uda utrzymać. Oj nie! Już nam chce to wybić z głowy jeden z Rybniczan, Eustachiusz. No a także gdzieś tam walczy zawodnik w kasku białym i to skutecznie. A więc no z tych naszych wspaniałych snów o tym, by mieć tylko minus 2 przed biegiem 15. No i teraz jeszcze widzimy, że Seba, on rezygnuje z dalszej jazdy, wypadł na trawę, a więc sam David pozostaje w tym wyścigu i cały czas kąsa go Kubon. David, czy on utrzyma tą drugą lokatę? Wydaje się, że tak. A więc 2-4 i oficjalnie wiemy, że ten sparring zwyciężą Rekiny z Rybnika. 2 punkty dla Davida, Seba z upadkiem, Kubon i 1 punkt, a z trójeczką w tym wyścigu Eustachiusz. Kanonek tutaj zatańczył przed tym biegiem 15, a Nasik i Okolicznik przeciwko najlepiej dysponowanym dzisiaj zawodnikom z Rybnika, Citosikowi i Szymkowi. Okolicznik dobrze ze startu, Okolicznik prowadzi 4-2 dla Rzeszowskiej Stali, ależ teraz błąd. Błąd zawodnika w kasku niebieskim, Okolicznik stracił dwie pozycje na jednym łuku, a teraz spada na ostatnią pozycję. Ajajaj, no nie wyglądało to najlepiej. Szkoda, szkoda tego prowadzenia, ale wciąż 4-2 dla Rybniczan to staje się nieaktualne, bo już Titosik wchodzi pod Anasika, 5-1 dla Rybniczan. Tak chyba zakończymy to spotkanie, na to się zanosi. A więc niestety Rzeszowska Stal przegra, tak jest, teraz mamy już tego potwierdzenie, przegra w rezultacie 40-50. Takim wynikiem dzisiaj okazali się lepsi goście z Rybnika. 3 punkty Citosik, 2 punkty z bonusem dla Szympka, 1 dla Anasika, nie ukończył tego wyścigu Okolicznik.